Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga VADEMECUM BLOGERA, a dzisiaj, dzisiaj troszeczkę o takiej sytuacji kryzysowej, którą mamy, która nam się zapowiada, no bo wiadomo, koronawirus, ale czy taki kryzys może być okazją? I tutaj zainspirował mnie film Kuby Midla na temat tego, jak przetrwać epidemię kowida, który tutaj w swojej metodzie mówił o takich trzech elementach, które bardzo fajnie można przełożyć, bo Kuba inwestuje w nieruchomości, ale to można przełożyć na różne obszary naszego życia, czyli oszczędność, ostrożność i okazję. Czyli oszczędność, ostrożność jako takie budowanie takiego zaplecza, ale też okazje. I to nie tylko okazje inwestycyjne, nieruchomościowe, ale właśnie czyż kryzys sam w sobie nie jest okazją chociażby do zmiany swojego życia, czy do otworzenia się na nowe obszary, nowe możliwości, dlatego że póki jesteśmy, póki biegniemy tak naprzód, troszeczkę z takimi klapkami na oczy, w codziennej rutynie, po prostu nie zauważamy tego, co może jakieś okazje, które może nam się pojawiają po bokach, które może wyciągają do nas dłoń, ale jakby nie mamy nawet czasu się ich uchwycić, czy nawet po prostu jesteśmy tak zajęci realizowaniem tego, co realizujemy co dnia, co właściwie mm, wymusza na nas codzienna rutyna, że jakby już nie, nie robimy innych rzeczy. Natomiast w momencie, kiedy przychodzi kryzys, tak jak na przykład ten kryzys covidowy, wiele osób na przykład znalazło się na postojowym, czyli znalazło się w takim momencie, kiedy mają dużo czasu na zastanowienie się nad tym, co one by chciały robić ze swoim życiem, na może obudzenie w sobie tego pragnienia, czy tego marzenia, które jeżeli wystarczą, wystarczająco mocno zakiełkuje w nas i w jakiś sposób tak podświadomie troszeczkę przekieruje nasze działania, może z czasem okaże się, że, że to marzenie się zrealizuje, bo czym jest marzenie? Marzenie z terminem realizacji staje się celem, a cel, cel, któremu damy, do którego dodamy jakiś plan działania, z czasem staje się naszą rzeczywistością za jakiś czas w przód, naprzód. Więc w tym sensie kryzys, kryzys może być okazją, ale chodzi o to, żeby tą okazję uchwycić. A właśnie jak uchwycić takie okazje? W ogóle najpierw trzeba je dostrzec. Żeby dostrzec okazję, warto poszerzać swoje horyzonty, bo właśnie im więcej wiesz, tym więcej widzisz. Ja na przykład ostatnio zapuściłam się na takie, w takie regiony YouTube'a, e, które odkrywają przede mną nowe horyzonty, ale już widzę, że te nowe horyzonty dają czy stanowią świetne okazje. Więc jak najbardziej poszerzanie swojej wiedzy, poszerzanie swojej wiedzy, żeby widzieć więcej, żeby dostrzegać nowe okazje, żeby może wyjść im naprzeciw, a może też, żeby wsłuchać się w ten swój cichy głosik, który mówi nam, to o tym fajnie, bardzo fajnie mówi Brian Tracy. W momencie, kiedy masz jakieś takie wewnętrzne pragnienie, które czasami spychasz, bo bieżączka, bo taką ci rodzice, czy taką sobie wytyczyłeś karierę, ścieżkę kariery, ale gdzieś tam w tobie brzmi to marzenie, żeby robić jednak to, Te marzenia Cię znajdą, jeżeli jesteśmy, nasz mózg jest tak skonstruowany, że jeżeli coś jest, czy to naszym powołaniem, czy naszym przeznaczeniem, te marzenia po drodze będą nas odnajdywać. O, spotkamy kogoś, kto robi to i op, zatiltuje nas coś takiego, kurczę, jak ja bym chciał to robić. I może właśnie to spotkanie będzie okazją, żeby podjąć jakieś inne działania właśnie w tym kierunku, czy żeby chociażby otrzeć się o tą domenę, która w nas w jakiś sposób nęci. Więc właśnie kryzys i może ten czas, który wiele osób, wielu z nas ma, żeby zobaczyć się, otworzyć się na nowe możliwości, otworzyć swoje oczy, spojrzeć w innym kierunku, spojrzeć na nowe horyzonty, właśnie jest okazją, żeby zmienić swoje życie. Ale właśnie, żeby tą okazję wykorzystać, żeby się jej uchwycić, ważne jest to, żeby też podejść do niej z odpowiednim nastawieniem, bo jak to mówi stare bodajże chińskie przysłowie, problem jest okazją w przebraniu, żeby właśnie do tego problemu, który w tym momencie nas spotyka, podejść z nastawieniem, z pozytywnym nastawieniem, podejść do niego jak do okazji, która wymusi na nas pewne zmiany, która zmusi nas, wypchnie nas ze strefy komfortu, która sprawi, że no, zrobimy to, co zawsze jakoś tak odpychaliśmy na bok, no bo było to alibi, ta bieżączka, nie robię tego, no przecież nie mam czasu, a teraz no nie, nie mam już alibi, wyjdę, zrobię to i okazuje się, że w ten sposób jestem o krok naprzód, więc chodzi o to, żeby, żeby po prostu z odpowiednim nastawieniem podejść do okazji, a żeby podejść z odpowiednim nastawieniem, chodzi może też o to, żeby po prostu zadbać o siebie, żeby i poszerzać swoją wiedzę, inwestować w siebie, ale też żeby dać sobie troszeczkę czasu, pielęgnować samego siebie w tym sensie, że może zrobić sobie jakiś spacer na łonie natury, czy może dać sobie czas na medytację, bo to jakby też pozwala jakby wsłuchać się w ten cichy głos, jakby już nie jesteśmy tym, gonieni tą bieżączką, tylko mamy czas na skoncentrowanie się, oderwanie się od tej codziennej rutyny i troszeczkę pobujanie w obłokach. I może dlatego właśnie najlepsze pomysły przychodzą nam do głowy, kiedy zmywamy naczynia, czy po prostu bierzemy prysznic, bo wtedy nasz umysł gdzieś tam się troszeczkę buja w obłokach i pyk, przychodzi nam do głowy genialna myśl. I tak właśnie chodzi o to, żeby zastymulować swój umysł, żeby właśnie pyk, te genialne pomysły, te okazje, które gdzieś tam może, o które może się ocieramy, żeby rzeczywiście je dostrzec i wyjść im naprzeciw. I kryzys w tym sensie zmieniając, przewracając do góry nogami naszą codzienną rutynę, zmusza nas do tego, żeby, żeby i robić coś inaczej, ale żeby też chwytać nowe okazje, wyjść naprzeciw nowym okazjom, więc jak najbardziej. Więc może właśnie zamiast tak bardzo martwić się, że kryzys, że niepewność, podejść do tego z takim nastawieniem, będą okazje, przygotuję sobie zaplecze oszczędności, ostrożność, ale też okazje, które, którym się przyjrzę z otwartym umysłem i z odpowiednim nastawieniem. A ja dziękuję serdecznie i do usłyszenia.